Reprezentant Norwegii, debiutujący na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich, 22-letni zawodnik, 17 w tym sezonie w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata z rekordem życiowym 221,5 metra. Tutaj z Vikersund z tego sezonu. Będzie bardzo daleki lot, bardzo daleki Rune Velty, chyba najdalej lądował Norweg. To jest, proszę Państwa, znakomity rezultat. Aleksander Stöckl, bardzo, bardzo zadowolony. Entuzjazm publiczności na trybunach. 234 metry. No więc to jest fenomenalny lot Rune Velty. Nowy rekord życiowy tego zawodnika. W pięknym stylu, choć lądowanie, zdaje mi się, pozostawiało wiele do życzenia, no ale jak się ląduje na płaskim, no to przede wszystkim zawodnik myśli o tym, aby ustać ten skok, aby nie było upadku. Udało się to Rune Velcie, dostał noty od wszystkich sędziów po 16,5 punktu, no nie było tam oczywiście telemarku, mocno wychylony do przodu, no ale lot fantastyczny.